Gościem Radia Kielce jest nowy zastępca prezydenta Kielc od wczoraj, Agata Wojda. Witam pani prezydent i gratuluję oczywiście.
Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu i, i bardzo dziękuję za te gratulacje panu redaktorowi, ale też wielu słuchaczom i mieszkańcom, którzy od wczoraj bardzo dużo ciepłych słów skierowali w stosunku do mojej osoby.
Nie będzie pani brakować pracy radnej? Po drugiej stronie barykady?
Oj, to chyba, to chyba była największa bariera w podjęciu tej decyzji. Ja, ja byłam radną, byłam, to taka forma, która nadal <laughs> trochę mnie mrozi, przez ponad dziesięć lat i naprawdę byłam szalenie oddana tej funkcji. Strasznie cieszył mnie kontakt z mieszkańcami. Wiele ciekawych projektów, które udało nam się wspólnie zrealizować, dochodzić do porozumienia i ta zmiana perspektywy z pewnością będzie dla mnie mentalnie trudna. Natomiast staram się sobie to tłumaczyć, bo to jest też zgodne z prawdą, że uzyskuję więcej możliwości, więcej narzędzi kreowania rzeczywistości w moim ukochanym mieście i, i myślę, że z tego powodu mogę się tylko cieszyć.
Nie miała pani obaw, obejmując swoje stanowisko i przejmując po pani koledze Arkadiuszu Kupcu działkę między innymi transportu, no i gorący temat śmieci między innymi?
Ja myślę, że tylko człowiek bez fundamentalnej wiedzy albo odrobiny wyobraźni nie miałby obaw. Ja podchodzę do tych problemów z dużą pokorą, bo ich jest całkiem sporo, a jeszcze więcej wyzwań. Tak jak pan redaktor powiedział, to są bardzo trudne obszary, obszary bardzo dynamiczne, obszary, które dotykają tak naprawdę każdego mieszkańca, które są bardzo widoczne, w których nawet najdrobniejsza decyzja lub brak decyzji może generować jakieś bezpośrednie, codzienne problemy. I to jest oczywiście bardzo duże zobowiązanie i wyzwanie, ale wierzę w to, że w Urzędzie Miasta jest zespół, który jest merytorycznie do tego przygotowany i dobrze, dobrze pokierowany, jest w stanie no, wypracować naprawdę rozwiązania, które może nie będą wszystkich satysfakcjonować, może nie będą przekonywać wszystkich radnych, ale takie, które po czasie się po prostu sprawdzą.
Tak jak, tak jak powiedziałem, teraz staje pani po drugiej stronie barykady, to oznacza, że nie będzie już, tak mówiąc kolokwialnie, takich wrzutek na sesję, jak to się zdarzało i radni mieli pretensje do tego, że niektóre projekty uchwał dostają niekonsultowane, tylko są, no tak jak powiedziałem, wrzucane do porządku obrad, czy wrzucane na, na sesję.
Jedna uwaga, bo tak wiele osób mówi, że teraz stoję po drugiej stronie barykady. Natomiast ja bym chciała, żebyśmy dojrzeli do takiej myśli, że wszyscy stoimy po jednej stronie barykady, wszyscy stoimy po stronie interesów miasta, choć czasem różnimy się na poziomie takim merytorycznym, czasem na poziomie politycznym, to, to tak bywa w tej polityce także samorządowej. Natomiast do meritum pana pytania wracając, z pewnością pojawią się uchwały związane z problematyką, która jest z mojego obszaru, pewnie także z problematyką śmieciową.
Natomiast ja bym bardzo chciała, żeby ta współpraca i komunikacja z radnymi była na takim dobrym poziomie, żeby radni nie byli zaskakiwani, nawet jeżeli się z czymś nie zgadzają, żeby stosunkowo wcześniej mieli wiedzę. Ja myślę, że oczywiście reprezentuję, reprezentowałam przez lata najpierw Platformę Obywatelską, potem szerszy klub Koalicji Obywatelskiej, ale mam taką nadzieję, że także radni z Prawa i Sprawiedliwości na przykład, bądź innych klubów, mimo że się różniliśmy, wiedzieli, że mogą ze mną usiąść do stołu i po prostu rozmawiać na argumenty. I to się z pewnością nie zmieniło. I też kilka telefonów, chociażby od koleżanki, koleżanek i kolegów wczoraj z Prawa i Sprawiedliwości odebrałam, życząc mi sukcesów, bo przecież to jest życzenie sukcesów dla miasta. I też zawsze kwitowaliśmy tą rozmowę, że liczymy nawzajem na dobrą współpracę.
Zapytam też o to później pana Marcina Chłodnickiego, który będzie gościem po pani, związane właśnie też z polityką. Czy pani praca w ratuszu będzie się wiązała z tym, że pani się będzie dystansować jakby od swojego ugrupowania, czyli Platformy Obywatelskiej? Bo z tego co wiem, Artur Gierada, szef Platformy w regionie, nie wiedział o pani nominacji dzień wcześniej.
Ja powiem tak, dostając tą propozycję od prezydenta Bogdana Wenty, zostałam poproszona o dyskrecję w tej sprawie, dlatego żebyśmy mogli te sprawy procedować w spokoju, bo spokój przy takich decyzjach jest naprawdę szalenie potrzebny. Czas był krótki na podjęcie decyzji i też czas krótki na organizację pewnych działań. Natomiast ja miałam okazję z Arturem Gieradą, który jest szefem mojej macierzystej partii, ale też moim wieloletnim dobrym kolegą. Miałam okazję przed samą nominacją, która nastąpiła wczoraj, jeszcze tą sprawę przedyskutować. Bardzo się cieszę, że mam od Artura takie pełne wsparcie i takie, takie dobre słowo życzące po prostu powodzenia.
Dziękuję bardzo za wizytę w studiu. Gościem, gościem Radia Kielce była Agata Wojda, od wczoraj nowy zastępca prezydenta Kielc.
Bardzo dziękuję i serdecznie Państwa pozdrawiam.